A przed nami ostatni pojedynek serii dopołudniowej. Jest to kolejna 33. walka. Narożnik czerwony Nowak Łukasz, Zagłębie Konin, narożnik niebieski BRZĘK Mateusz, Golden Team Nowy Sącz. W tych cięższych wagach bardzo mizerny poziom sportowy. Po pierwszych ruchach widzę, że i w tym pojedynku raczej nie błysną gwiazdy i jakieś przyjemne rozczarowanie, które zademonstrują nam zawodnicy. No i skontrowany został bardzo zawodnik z Golden Team Nowy Sącz. Po prostu atak bez przygotowania, wykorzystał skrzętnie to jego przeciwnik. I tam chociaż nieporadne, ale dwa, trzy ciosy zostały ulokowane na głowie zawodnika z Nowego Sącza. Kolejne dobre dwa ciosy reprezentanta Zagłębia Konin. Nie ma obrony zawodnik z Nowego Sącza przed lewym prostym Mariusza Łukasza Nowaka.
Chociaż Brzęk posiada dłuższy zasięg ramion, jednak częściej ciosami prostymi trafia reprezentant z Konina.
On na lewy prosty się odchyla i bije prawy cep, tak? Odchyl prawy cep i wejdź lewy prosty, tak? Cały czas podwójna garda, spokojnie, lewy prosty, stój lewy na lewy się.
Trener z Nowego Sącza, Jerzy Galara, stara się jak może i mobilizuje swojego podopiecznego, jak również Paweł Podlas i Grzegorz Szymański, którzy starają się pobudzić
Ring wolny w starcie drugiej.
wyobraźnię i żeby ich zawodnik po prostu lepiej i częściej trafiał. Nie ma dokładnego wsunięcia nogi tutaj pod zawodnika przeciwnego i potem dostawienie prawej nie ma, po prostu brakuje odległości do zadania poprawnego, czy to lewego, czy prawego ciosu prostego. No ale tutaj zachodzi to ryzyko, że przeciwnik będzie szybszy i zada mi jakiś kontrujący cios i w psychice zawodnika pozostaje to, że lepiej machnąć rękami w powietrze, niż by przeciwnika cios wylądował na mojej głowie, ewentualnie na zasłonie. Troszeczkę pogubił się Mateusz Brzęk w swoich zamiarach i tutaj Łukasz Nowak troszeczkę wykorzystuje ten moment dekoncentracji zawodnika z Nowego Sącza i lokuje po dwa, trzy ciosy na głowie swojego rywala.
Mam nadzieję, że seria popołudniowa dostarczy nam troszeczkę więcej emocji, więcej dobrych walk. Chociaż w serii dopołudniowej do kategorii 64 kg, może 75, były bardzo ciekawe pojedynki w tych niższych wagach. Jeżeli już przeszliśmy do kategorii 75 kg, to tutaj pojedynki naprawdę pozostawiały wiele do życzenia. A w kategorii 91 no w zasadzie nie ma żadnego zawodnika, który by do tej pory się wyróżnił jakąś umiejętnością techniczną lub siłą ciosu, czy naprawdę taką determinacją, a co za tym idzie po prostu wolą zwycięstwa. Koniec drugiego starcia.
Podwójna garda i spokojnie. On nie bije w gardę, gardę się nie liczy. Wszystko przyjmujesz na bloki, nie ma siły. Masz prostować tak jak tu. Tylko odpowiadaj za gardę, bo on ma strasznie
I w dalszym ciągu Jerzy Galera po prostu przekonywuje swojego wychowanka do tych typowo zachowań bokserskich, rotacji, balansu, uników i do bardziej zdecydowanych ataków.
Przed nami ostatnia runda ostatniej walki pierwszej serii eliminacji na godzinę 17. Zapraszam uroczyste otwarcie Mistrzostw Polski.
Jaki to da efekt w rundzie trzeciej? Przekonamy się niebawem.
30 sekund, tak, 40 sekund. Ja ci powiem, góra, kręcasz tempo. Jak się czujesz?
A Łukasz Nowak wręcz połyka wiedzę, którą mu przekazuje Paweł Podlas.
Ring wolny, starcie trzecie.
I za moment zobaczymy, co przyniesie lepszy efekt. Wybiegnę może już troszeczkę do serii popołudniowej. Będziemy mieli walki w kategorii 52, 60, 69, 81 i plus 91 kg.
No nie chcą już te ręce Michała Łukasza Nowaka, przepraszam, tak szybko i sprawnie funkcjonować. W dodatku jeszcze bardzo wysoko uniesiona broda. Kwalifikuje się do naprawdę ciężkiego nokautu, jeżeli by Mateusz Brzęk wykorzystał tą lukę w pozycji bokserskiej zawodnika z Konina. Jeszcze parę dziesiąt sekund i będziemy świadkami zakończenia serii walk dopołudniowej. No naprawdę kompletny brak wyobraźni Brzęka, atakując, a chyba z 5 razy.
Dobiegła końca ostatnia walka pierwszej serii eliminacji.
I za każdym razem został zatrzymany tą samą akcją. Lewy taki słabszy i prawy na górę.
Mam do przekazania komunikat organizatorów, że uroczystość otwarcia mistrzostw przesunięta została z godziny 17 na 17:15.
No jestem ciekawy werdyktu w tej walce, ale jeszcze minutka może czy dwie i poznamy
Oczekujemy na werdykt walki Łukasza Nowaka z Mateuszem Brzękiem.
ostatniego ćwierćfinalistę kategorii do 90 kg, do 91 kg.
W kategorii 91 kg stosunkiem głosów 4:1 zwyciężył Łukasz Nowak, Zagłębie Konin.
No myślę, że te końcowe akcje tutaj zdecydowały o powodzeniu w tym pojedynku Łukasza Nowaka z klubu Zagłębie Konin.
W ten sposób dobiegła końca pierwsza seria walk eliminacyjnych. Druga seria rozpocznie się bezpośrednio po uroczystości otwarcia Mistrzostw Polski Juniorów.